Jak się macie?
Ja się trzymam. Ja nie jestem w wózku.
Bo już nie ma miejsca dla ogromnych gadów. Ruszaj, woźnico!
O rety, brak miejsca dla Brontka?
Nie martw się, ja cię poniosę. Jesteś moim kolegą.
Dobrze, dobrze, cieszę się.
Zabawki obecne i przeliczone.
Dobrze, jedziemy. Oj, ale teraz wieje okropnie mocno.
O!
Mrozek! Dośka! Dośka! Mrozek wypadł! Dośka! Idę po ciebie, Mrozku! O, w porządku, kolego.
Helu, co my teraz zrobimy? Zostaliśmy w ogrodzie i jeszcze zgubiłem kapelusz, wiatr wszystko go porwało.
Ja go mam, zobacz.
Ty jesteś przekochaną Hipcią. <laughs>
A teraz musimy poszukać jakiegoś schronienia. Jeśli wejdziemy do kliniki, to przeczekamy całą burzę tam! Schowajmy się pod moim biurkiem.
Dobrze, szybko sprawdzę obecność. Zobaczymy, czy nikt nie wypadł. Besia, Stefan, Jaciążek, Bella, Rybcia, Zosia Słoneczko, Surferka, Szczypek, Profesor Sowa, Pan Policjant, Podły Król, Robalo.
Czy kogoś brakuje? Nie widzę Mrozka.
Mrozek!
A ja nie widzę naszej Heli.
O, gdzież mogą być?
Musieli wypaść gdzieś z wózka. Idę ich ratować.
A co to było?
To tylko wielka księga au au.
Helu, czy nic nam się nie stanie?
Pewnie, że nic się nie stanie. Jesteśmy bezpieczni, no i mamy siebie. Przyda się jeszcze coś, żebyś przestał tyle myśleć o tym wietrze. Dośka się nie pogniewa, jak zajmiemy jedną stronę w Wielkiej Księdze Au Au. Może coś narysujesz?
Ja? Mam coś narysować w wielkiej księdze straszliwych au au? O rety!